Siemanko, to jest Meszek. Dzisiaj zagramy w Uboata. Jak wiecie, w poprzednim odcinku zaczęliśmy już to pierwsze dwa oko. Może już troszeczkę ten odcinek troszeczkę był 7 minutowy, ale już udaje nam się wszystko wyrobić.
Kapitän? Sehr wohl, Herr Kaloy.
Rozpoczynamy fazę wynurzenia. Nasz okręt już się wynurza powoli. Już nie jesteśmy wykrywania. Oczywiście jeden się typ spłoszył. Jeden niebaka się spłoszył, to tutaj spuszczę teraz w dół. I podpiszę do tego. Najpierw każę mu wejść. No najpierw każę mu zejść. Zobaczymy, czy on się podczepi. Ach, nie podczepi się. Dobra. Teraz do góry. Raz, dwa, trzy. I działo. 88. To jest 88. Czyli działko flank. 80 mm działo. To naprawdę robi nie ze spustoszenia własnym czołga z tej to był żart. Pięknie zatopiliśmy ten okręt, ale ten to my się przy nim zatrzymamy. Będę chyba na blisko. Przy tej chyba to się zatrzymam. Faktycznie. Stop. Ty zobaczycie, jak bot strzela? Bo ja bardzo. Stąd on nie będzie chybił. Nie wolę, żeby chybił. Wiecie, że możemy go eksplodować i będzie kiedy on wystrzeli. To może zobaczyć pocisk? To nie. No, że jest taki widoczny pocisk, nie? Mogę wam to mniej więcej pokazać na wzorze.
Też patrzcie. To jest o wiele lepsze niż w ubocie. W ubocie nie mieć slow motion. I leci. I Snap Elite. Może dostanie dla takie same trafienia. Takie same trafienia.
Herr Kaleu?
Nie. Bardziej jesteś amunicją. No to możemy wziąć.
Zu Befehl.
I rozładować. Będzie taki rozładunek trochę trwa.
Kurs auf diese Koordinaten.
Znaczy tylko on tam trwa te kilka minut. Ale nie jest dość szybki. Chociaż mogę zarządzać między. Puste. No to już opadło. O, ponton! A sobie ono zostawię, a co mi szkodzi? Ja nie bo to mogą przeszkadzać mi ze sprawnością. Oczywiście ja Szwedów nie topię, bo to byłoby absolutne zero, bo ja wymaga to czy w grze pozwolona absolutnie ze wszystkim. Przy takim topieniu to jakby wszyscy. No wiemy. Oni się nie przyznawali Niemcy do kolonii. A nie, chleb, nie, chleb za bardzo nie chcemy. Zobaczcie, jak to szybko nam poszło. Za szybko. Dobra, teraz mogę go spuścić. Jak widzicie, tu niestety nie mogę dać obsługi. To tylko wtedy, kiedy jesteśmy na mniejszym zasięgu.
Dwójkę. No to jest tam 40% realizmu. Nie wiem, to momencie pierwsze widzieliście, ile to to mam 30, czy tam 30-40%. Ale klatka jest zajebisty! Po tych modach. Sam. Że się zaziewnąłem. System klatki jest genialny. No wiadomo, ja jak speeduję, to jest normalnie w każdej grze, że będziemy speedować, to w każdej grze się powinien się przycinać. Ale to było zajebiste. No i on oczywiście Hiszpania była to full wróć. Nie Hiszpania. Fue! Co ja gadam? What? What the fuck? Oni są za nami! Zawracać! Oni są za nami! Oni są za nami! Mhm. Nie słucham się tego. O kurwa macista mać. Robimy sodówkę. Natychmiast. To są niszczyciele. I to nie jest śmieszne, to są niszczyciele. To jest trójka niszczycieli. Spadamy stąd. What the fuck? A co tu się stało? What the fuck? Nieważne. Nieważne? Ładujcie tę odmrażarkę. Zależy mi jak najszybszym spingoleniu stamtąd, bo tu mamy niszczyciela. Kiedy wojenne. Bez jaj, że one jeszcze padają za mną. Bez jaj. Bez jaj. Bez jaj. Poda włączę elektryki. O, ale widzieliście, co to chuj było? Nagle mnie wykapultowało. What the fuck? Say what? Jak nie wyrąbało mnie w kosmos. Widzieliście to? Jak ja nagrałem w kosmosie. Rozmierzamy się. Reflektor nie muszę zgasić, bo to już jest... To już robi niesmacznie. Zaczęli szukać mnie.
Jak. Ten kraj był neutralny, mogli powiedzieć współrzędne dokładne, gdzie ja jestem. Mogli dokładnie nadać. Hiszpania tylko ta. Szwecja. Się musiał do nie zrobić. Współrzędne moje. Co do milimetra. Widzisz, ja chcę o nich spadać, nie? Bo to nie jest śmieszne. Ja cię próbowałem na tym scenariusz, ale to jest niewidoczne z horyzontu. To małe cholerstwo, bo z horyzontu jest niewidoczne. Uboat jest mały. Udało się, było blisko, było blisko, bo to były trzy niszczyciele. Jakby nie stałem zaatakować, to miałbym przegwizdane. Bo atak bomb głębinowych nie jest dość miły. W tym rejonie. Bo tu wodoczynność potrafią okręty dość często.
Sehr wohl, Herr Kaloy. Kurs setzen. Zu Befehl.
Zawracam w tej chwili. I potem się poszukać. Bo ja słucham bardziej Sotaka z gry. Chociaż on się lubi bugować, zobaczmy. Będzie chyba naprawiłem tylko buga związanego z kapitanem, że on się wreszcie nie zapomina z tej pieprzonej tej. Mam nadzieję, że YouTube mi tylko mi nie zdejmie! Że to pokazuje! Na łysej nie będę dostała monetyzacji. Bo ja tego moda nie zamierzam ściągać. O nie! Niech kurna nie moje. Niech nie tylko do... Dostają w pierdziel. Niech dostają w pierdziel. O! Ho, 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 ho. Błagam, niech to nie będą niszczyciele, błagam, błagam, niech to nie będą niszczyciele. Please! Proszę! Please, to nie będą niszczyciele znowu. Proszę! Byle, że to nie będą niszczyciele znowu. Proszę, błagam, please. Wykryją go. Błagam, byle, że to nie będą niszczyciele, błagam. Yes! Zwykłe okręty. Odkryję wszystkie. Pojemy wzdłuż. I za trochę pod kątem. No nie, no bez jaj. Cztery przecieki strzelają do nas.
Niestety będzie trzeba... Dobra. Pompy. Pompa. Natychmiast pompa. Natychmiast pompa. Włączyć pompę. Naprawimy to, naprawimy to. Ale już niestety... Ale lepiej to mam wyłączone. Musiała nas burza wykryć. Kurwa, co nie kurwa robi?
Kapitän?
Do jasnej cholery naprawię ten przeciek! Ruchy! Świat. Siot. Ach, nie mogę się zanurzyć. Bierzemy wody i to sporo wody. Jak jesteśmy na wynurzeniu, to mniej wody będziemy brać. Szybko, szybko. Trzeba naprawić. Kurde, rozstrzelili nas konkretnie. Przejdziemy na kliki. Nie wiem, to też są zadane. Są też wlać wodę. Natychmiast.
Herr Kaleu?
Gdzie my dokładnie zostali? Gdzieś tutaj. Przedział lufowy. Na szczęście nie jest źle. Wypompuję tą wodę, ale nie jest, jest bardzo źle. Mamy trzy przecieki w jednym punkcie. Tu na uszkodzili nas dość poważnie.
Erledigt. Schaden repariert.
Spróbuj się ten przeciek naprawić.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Udało nam się wtedy opanować przecieki. Ale się już nie zanurzymy, bo gnoje nas ładnie przetrzewiły. Będę się zaraz zbierać. Dopóki my nie pozbymy się wody. Widzą nas na tle burzy.
Erledigt. Schaden repariert. Herr Kaleu?
Opie! Naprawiasz dalej! Te przecieki trzeba jak najszybciej naprawić. To będzie coraz więcej. Jak oni tego nie naprawią, my mam przegwizdane.
Erledigt. Schaden repariert.
Dwa przecieki. Dobra. Naprawiasz drugi.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Dlatego przecieki w przedziale lufowym.
Erledigt. Schaden repariert.
Dobra, woda. Zlewacie wodę. Udało się opanować sytuację. Tego się spodziewałem, bo zwykle nie wiem jak.
Pracują. No, znowu diesel pracują.
Schaden repariert.
Dobra. Jesteśmy zmuszeni się zanurzyć. Zanurzenie! Mamy dość duże obciążenie, żeby zanurkować. Mam ogromne obciążenie. Mam ogromne obciążenie. Zanurzymy się. Bardzo szybko. Mamy ogromne obciążenie. I tak, jeżeli dodamy zbiorniki balastowe, to się zanurzymy bardzo szybko. Inżynier. Na stanowisko, na stanowisko! Co tylko naprawiasz do cholery?
Auf Seerohrtiefe.
Silniki Serio? To nie padły?
Herr Kaleu?
Akumulatory. No nie, oczywiście nie pilnuję głębokości. Dobra, chłopie. Planuję ci pilnować głębokości w tej chwili, bo miałem przegwizdane. Jak nic z tym nie zrobimy, to będziemy mieć kaplicę. Ale ładnie, ładnie nas załatwili, nie? Właśnie pięknie nam załatwili. Mam gnoja. Oj, teraz to się chyba zeszczę. Oj, tak. Dobra, przygotuj torpedy. Później naprawimy silniki dalej. Przyjdziemy do napraw. Najważniejsze jest zniszczenie gnoi. Który taki śmieszny mi przywalił? Ty gnoju, już ja ci kunec, taki kunec kasuję. Oj, duże okręty. Oj, tak was skasuję, że... No kurna, biznes wysiadają! Kazałem tego nie naprawiać!
Herr Kaleu? Jawohl.
Uciekają nam. Amugatory.
Erledigt. Schaden repariert.
Uciekli nam. Uciekli nam, kurna. Uciekli nam poprzez awarię. Ach! Zwiali!
Zu Befehl.
Nic z tego.
Zwiali nam gnoje, zwiali! Ach! Parszywe gnojce, parszywe! Parszywe gnojce. Dobrze, to! Załatwię to co mnie ciągle. Specjalny, jakich tego dorwę? Bo ja tego sobie nie podaruję. O nie, nie ma! Nie ma gnojce, ja wam tego nie podaruję. O, nie podaruję wam tego gnojce.
Kapitän? Herr Kaleu?
Proszę, że inny też nie może pomagać.
Kapitän?
To mi się częściej mnie to będą szybciej by szybciej to naprawili. Oż kurna mać, spieprzyli nam bardzo ładnie. O,
Ei, ei, Herr Kaleu. Kurs auf diese Koordinaten setzen. Bestätigt. Erledigt. Schaden repariert.
jest!
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Widzę! Pilnujesz głębokości. Pyskopowa! Pyskopowa! Pysko moczyć. Oż ty teraz tego pożałujesz! Ledwo tu wszystko widać, ledwo. Kto to był taki chętny mi przypierdzielił mi z... Kto był taki chętny mi przypierdzielił mi z ciała? Nic nie widać kompletnie. Chyba ten. Oj, ja ci teraz ci skasuję lej. Oj, cię skasuję, pożałujesz tego, że cię w ogóle sztocie zbudowali. Oj, pożałujesz tego gnoju. Pożałujesz tego. Pożałujesz, że cię w ogóle Wielka Brytania zbudowała. Oj, pożałujesz tego. Pożałujesz tego, na dłuższe. Pożałujesz, nie, pożałujesz tego, że cię Wielka Brytania zbudowała.
Fertig.
Nie ma litości. Oj, dostaniesz w piździec. Pierwszą na pewno dostałeś, drugą dostałeś. Toń gnojcu! Dalej wymieniać te torpedy. Nie! Nie ma czasu. Namierzać następny. Ten już idzie na dno. Nie ma szans, nie ma szans, żeby się utrzymał na tafli.
Twojego zaleją. No i co? Fajnie było? Nie, teraz ty idziesz na dno! To ten jebaka do mnie przypieprzył. Przypieprzył mnie z całej siły. Oj, on już nie żałował środków, żeby mnie zatopić. Oj, nie żałował. Udaje się pod kątem. Wiem, że to ma gorszy kąt. Ale tym bliżej okrętów, tym lepiej dla nas.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Rohr 2 geladen.
Płyniemy swoją prędkością. Kurna, coś powiedziałem! Czwórka! Przygotować do reloadu. I piątkę. To jest końcówka akurat patrolu, więc... Oj, pożałujesz. To tam 0 metra. Oj, pożałujesz tego, że się
Rohr 4 fertig.
Jest idealna pogoda na... Jest pogoda na atak, oni zresztą... Pierwszą dostał. Drugą też dostał. Mogę dać większą rozpiętość. Ach. Twarde! Twarde okręty, twarde okręty. Twarde! Zaraz mu wywalę kolejną. Tego jebańca rozwalę ze znużenia. Potem na blisko. I wynurzę się, bo to już nie ma sensu. Dostał! Teraz to już musi zatonąć. Jebańcu. I po nim! Wynurzamy się. Dobra, rozkaz. Maksymalna prędkość. Ty odpoczywasz? Pełny speed! I włączyć reflektor. Chcę go widzieć!
Rohr 3 geladen.
To jest okręt bez działa. Ten okręt miał działał jedynie z przodu. Ale dlaczego nie? Widziałem inny okręt, który mogą ci to mi działo.
Rohr 4 geladen.
Dobra. Obsadzić działo. Obsadzić je. I nie litować amunicji. Bez litości.
Herr Kaleu.
To mi się w ogóle działo. Wow, ale jak blisko my podeszliśmy. Za blisko. Dobra. Płyniemy wzdłuż okrętu. Dobra, wolniej, wolniej, bo my zaraz w niego przygwoździmy. A tego bym nie chciał.
Herr Kaleu.
Przy tego poczekajmy. Nie się przyklei. Bo się czasem przyklei do działa. Dobra, przykleił się do działa. Wleźcie.
Kapitän.
I nie żałować! Nie żałować! Amo. Ciutko więcej. Mocy. Będziemy go brać z drugiej burty. Bo będziemy bardzo blisko. Dobra, wezmę troszeczkę większy dystans od niego, bo jak my będziemy tak właśnie pływać, to myślę, że to nam się źle skończy, bo zacznie tonąć! A później będziemy mieć kaplicę. I walić działa. My już go widzimy. Przystało do tego, gdzie my już go widzimy go widzieć. Dobra. Teraz ciutkę mniej. Chcę zatrzymać kurs tak obok niego, żeby po prostu... Dobra, zapalił się. Właśnie o tym mówiłem. Że ktoś na nas spadnie! No bo jak tak zacznie się palić albo tonąć. Podpalił mu chyba maszynownię. Chociaż pali mu się dupa. No walimy. Ile tego mieli, ile wlezie. Oczywiście jest deszcz, więc deszcz też robi swoje. No bo drugi raz się zapalił. To po prostu, żeby trzymać od niego dystans. Żeby też okręt mi przypadkiem mi nie zatonął. Żeby przypadkiem jakby w niego przyhaczymy. Dobra. To zaczęło... Tak, zaczyna tonąć. Opuścili go.
Podpaliłem go. Zatonął. No to jebakę zatopiliśmy. No to po bitwie. Chłop nie miał żadnych szans. Bez eskorty to okręt jest po prostu easy. Bez żadnej obrony przeciwko botom. To jest po prostu żart. To jest po prostu żart, bo oni się prawie w w ogniu bronią. Przecież też taki automatyczny test uzupełnił amunicję. Działa. Spadam, robimy spadówkę. Z tego kwadrata spadać. Ale to! To się pożegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, no to cześć.